Witam serdecznie podczas kolejnej rozmowy, tym razem z panem wicemarszałkiem województwa wielkopolskiego Krzysztofem Grabowskim. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Właśnie, pracuje pan w województwie wielkopolskim, w zarządzie województwa wielkopolskiego, które ma siedzibę w Poznaniu. Poznań leży jednak w pewnej odległości od aglomeracji kalisko-ostrowskiej. No i chciałbym się pana zapytać, czy te problemy i wyzwania, przed którymi stoi aglomeracja kalisko-ostrowska, nie są w jakimś sensie marginalizowane w tej narracji, w tym dyskursie, który dominuje w Urzędzie Marszałkowskim?
Nie są marginalizowane i mogę podać wiele przykładów. Sam fakt, że mogę reprezentować tutaj Kalisz i Południową Wielkopolskę w zarządzie województwa składającym się z 5 osób, powoduje, że również mogę mówić o problemach, które należy rozwiązywać tutaj u nas w południowej Wielkopolsce i myślę, że ten głos jest słyszalny. Jako przykład mogę podać coś, co się wkrótce wydarzy, a na czym mi też osobiście zależało, a więc inwestycja olbrzymia w Kaliski Szpital Wojewódzki. Mam na myśli budowę nowoczesnego bloku operacyjnego, na który przeznaczymy ponad 120 milionów złotych, więc widzimy też potrzebę taką rozwojową tego szpitala, nie mówiąc już o wielu innych inwestycjach remontowych Kaliskiego Szpitala.
Chodzi o kaliskiego okrąglaka.
Chodzi o Kaliskiego Okrąglaka, ale to przecież szereg środków. No sam fakt, że funkcjonuje aglomeracja kalisko-ostrowska z dedykowanymi środkami unijnymi właśnie na ten obszar, pokazuje, że nam zależy również na tym rozwoju tej części województwa wielkopolskiego i powiem więcej, że w wielu częściach Wielkopolski nam zazdroszczą tej aglomeracji. To jest chyba też tak ogólnie przyjęte, że każdy przyzwyczaił, że jest aglomeracja poznańska, no to to musi być. Natomiast no, ta kalisko-ostrowska ma specjalne środki, są dedykowane, no i niektórzy mają o to też pretensje, więc z innych części regionu. Więc myślę, że te problemy są tutaj zauważalne. Środki trafiają na różne zadania inwestycyjne, zarówno z budżetu województwa wielkopolskiego, ale również środki z Unii Europejskiej, co myślę jest o tyle istotne, że przecież ma to wpływ na rozwój naszego regionu całego, w tym właśnie Kalisza i południowej Wielkopolski.
Wymienił Pan już jedną taką dużą inwestycję, bo 120 milionów złotych to jest naprawdę duża kwota, jeśli chodzi o wsparcie kaliskiego szpitala. Ale co jeszcze? Można byłoby powiedzieć, że województwo wielkopolskie Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego zrobił dla tego regionu, dla Kalisza, dla Ostrowa, dla całej aglomeracji, bo myślę, że takie spojrzenie aglomeracyjne jest potrzebne.
Z całą pewnością warto podkreślić, że mamy cały czas i rozszerzamy połączenia w ramach kolei wielkopolskich, spółki <clears throat> należącej do samorządu województwa wielkopolskiego i tych połączeń jest też coraz więcej, bo one łączą stolicę regionu, a więc Poznań z Kaliszem. Są to przecież bezpośrednie połączenia nawet poza Kalisz. Ostrów Wielkopolski uruchomiliśmy w ubiegłym roku specjalne, czy tam bezpośrednie połączenie kolejowe z Odolanowem, a więc też w aglomeracji kalisko-ostrowskiej. Szereg innych działań związanych ze środkami unijnymi, jak chociażby przebudowa dróg w mieście Kaliszu, mam na myśli ulicę Częstochowską, ulicę Nowy Świat, to są środki z Unii Europejskiej, też dystrybuowane za pośrednictwem samorządu województwa wielkopolskiego. Oczywiście inwestorem jest miasto Kalisz, bo pozyskało te środki, natomiast nie byłoby to możliwe, gdyby nie pieniądze w ramach aglomeracji kalisko-ostrowskiej, ale kierowane specjalnie na ten obszar. I mógłbym mówić o pięknym centrum przesiadkowym w Ostrowie Wielkopolskim, bo przecież ono też powstało ze środków unijnych, wiele hal sportowych, nie sposób je tu wszystkie wymienić, i wiele jeszcze innych zadań inwestycyjnych, także naprawdę jest tych środków bardzo dużo, ale również dotyczy to obszarów wiejskich. Kilkaset milionów złotych w całej Wielkopolsce z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, a więc środki również z Unii Europejskiej dedykowane na obszary wiejskie trafiło do naszego regionu, w tym do powiatu kaliskiego, powiatu ostrowskiego, powiatów ościennych. Kolejne pieniądze, kolejne umowy zostały podpisane właśnie na budowę i modernizację dróg lokalnych, powiatowych czy gminnych, ale to też szereg działań związanych z gospodarką wodno-kanalizacyjną, to nowe targowiska, jak chociażby w Stawiszynie, a jeszcze wcześniej w Koźminku, to szereg świetlic wiejskich.
Ale ma pan pamięć, panie marszałku. Pan wymieni po prostu wszystkie inwestycje, które chyba otrzymały dofinansowania.
Wszystkich jeszcze nie wymieniłem już, bo musiałbym jeszcze mówić o tych mniejszych zadaniach, które są dofinansowywane za pośrednictwem lokalnych grup działania. 28 takich lokalnych grup działania funkcjonuje w Wielkopolsce i te lokalne grupy działania też wdrażają środki z Unii Europejskiej i wiele samorządów, ale również osób indywidualnych otrzymuje wsparcie, jak chociażby na powstawanie nowych miejsc pracy, na zakładanie działalności gospodarczej, ale nie tak dawno podpisywałem umowę we wsi Wrząca w gminie Brzeziny na budowę nowej świetlicy wiejskiej, również ze środków, które są wdrażane za pośrednictwem lokalnych grup działania. Więc no, gdybym miał wszystkie wymienić, to jeszcze bym musiał bardzo długo na ten temat mówić.
No właśnie, poruszył pan temat odnowy wsi, zresztą mamy też tutaj taki Taki ładny folder od Urzędu Marszałkowskiego. Chciałbym się zapytać, czy potrzeby rolników, oczekiwania rolników właśnie z powiatu kaliskiego, ostrowskiego, pleszewskiego, ich sposób załóżmy rozmowy z wójtami z tych regionów różni się jakoś w porównaniu z innymi częściami Wielkopolski, ponieważ pan typowo zajmuje się kwestiami rolnictwa właśnie i czy pan dostrzega jakąś być może inną specyfikę tutaj aglomeracji kalisko-ostrowskiej w tym zakresie?
Jakiejś specjalnej różnicy nie widzę, bo myślę, że to, co łączy gminy w kontaktach z mieszkańcami, to fakt chęci pozyskiwania środków i rozwoju tych miejscowości. Jeśli mówimy o Wielkopolskiej Odnowie Wsi, to akurat na ten cel przeznaczamy środki z budżetu własnego i od kilkunastu lat to czynimy. W sumie już 60 milionów złotych na ponad 2200 projektów, a kolejnych około 180 w tym roku będzie zrealizowanych, bo wkrótce będę podpisywał umowy na ten cel, a to są 3 konkursy dotacyjne, bo Pięknieje Wielkopolska Wieś, ten cieszący się największym zainteresowaniem i kilkanaście projektów zarówno w powiecie kaliskim, jak i kilkanaście w powiecie ostrowskim, kolejne również w powiecie pleszewskim. Właściwie nie ma powiatu, gdzie te środki by nie trafiały. Natomiast myślę, że to, co jest ważne, na co należy też zwrócić uwagę, to na aktywność mieszkańców obszarów wiejskich. Mamy 2030 sołectw i 13 miast do 5000 mieszkańców ze 184 gmin, które należą do tego programu Wielkopolskiej Odnowy Wsi. Ale to, co jest najistotniejsze w tym programie, oprócz tego, że można pozyskać środki, że można te dotacje wykorzystać na rozwój swojej miejscowości, to to, że muszą powstawać, tworzyć się takie grupy odnowy miejscowości, które tworzą lokalne strategie odnowy miejscowości, a więc to ludzie podczas spotkań dyskutują i decydują, co chcą w swojej miejscowości zmienić. Czasami trudno jest o taką aktywność, nawet w miastach, a na obszarach wiejskich to się udaje i myślę, że z tego jesteśmy dumni, bo jesteśmy jednym z kilku województw w Polsce, które realizują własną odnowę wsi. Natomiast z całą pewnością jesteśmy tym województwem, które przeznacza na ten cel bardzo dużo pieniędzy. Co roku właściwie zwiększamy środki, w tym roku również mamy na ten program w jednym roku ponad 11 milionów złotych.
To moje ostatnie pytanie. Zbliżają się wybory nie tylko samorządowe, bo w których pan, no spodziewam się, że wystartuje, ale też parlamentarne. Pytanie, czy planuje pan spróbować swoich sił w wyborach do Sejmu?
Ja już tak próbowałem raz ostatnio i spotkałem się z takimi głosami, że no, mam pracować tam, gdzie pracuję, bo tam jestem potrzebny. Co nie znaczy, że To jest jakaś decyzja ostateczna, na chwilę obecną nie ma takiej decyzji odnośnie startu w najbliższych wyborach parlamentarnych, aczkolwiek jestem samorządowcem od 1994 roku. Może ktoś w to uwierzyć bądź próbować nie wierzyć, ale to są fakty, więc samorząd jest mi bardzo bliski. Przez 16 lat byłem radnym w gminie, 12 lat przewodniczącym Rady Gminy, a teraz obchodzimy 25-lecie samorządu województwa wielkopolskiego. No i z tego 12,5 roku, a więc 50% trwałości województwa, to moja praca w zarządzie województwa, więc te tematy są mi bardzo bliskie. Mam jeszcze bardzo wiele pomysłów, które realizuję, bo to tylko o cząstce powiedzieliśmy i chciałbym jeszcze wiele zrobić dla Wielkopolski, ale jak zdecyduje los i wyborcy, to zobaczymy.
Tak, zobaczymy, jak zdecydują wyborcy. Bardzo dziękuję, panie marszałku, za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Naszym gościem był Krzysztof Grabowski, wicemarszałek województwa wielkopolskiego. Ja tradycyjnie zachęcam do zostawiania łapek w górę, a także subskrybowania kanału Kongresu Aglomeracji. No i mam nadzieję, że widzimy się za rok na naszym kongresie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.